Cześć, Władek Ochojski z tej strony z władysław ochojski kropka p l i dzisiaj mam dla Ciebie taką wskazówkę, która pochodzi z filmu Wejście Smoka z Bruce'em Lee. Jest to mój idol, jeśli chodzi o sztuki walki. I jeśli nie oglądałeś, to polecam, natomiast jeśli oglądałeś, to zapewne pamiętasz, że była taka scena, gdzie Bruce Lee walczył z O'Harą, swoim największym przeciwnikiem, który zabił jego siostrę, no i oczywiście Bruce Lee chciał ją pomścić, jak najbardziej go ukarać. No i kiedy spotkali się na polu bitwy i byli oglądani przez kilkaset ludzi, O'Hara wyciągnął deskę, no i rozwalił ją, żeby pokazać Bruce'owi, jaki on to jest silny, tak? No i Bruce na to spojrzał na deskę, spojrzał na O'Harę i stwierdził, o, deski nie oddają ciosów. I taka właśnie wskazówka dla Ciebie. Jeśli, <laughs> jeśli trenujesz, jeśli szkolisz się, jeśli czytasz książki, uczysz się i tak dalej, i tak dalej, to nie rozwalaj desek. Możesz oczywiście rozwali-, rozwalać te deski na szkoleniu, natomiast jeśli jesteś już w normalnym życiu, przetrenowałeś sobie umiejętności swoje na, na, w warunkach takich bezpiecznych na warsztacie, to idź, idź z powrotem do życia i stań do walki, tak? Nie rozwalaj desek, nie, nie siedź w domu i, i nie, nie czytaj kolejnych książek, tylko zacznij stosować swoją wiedzę. I dlaczego Ci o tym mówię? Ponieważ na ostatnim szkoleniu z Danielem Koniecznym na Dominator Marketing Live mieliśmy właśnie taką okazję, żeby przetre-, przetrenować umiejętności, nauczyć się konkretnych rzeczy, nabyć narzędzia i od razu wcielić je w życie, tak? Daniel Konieczny, który jest dla mnie mega trenerem, szkoli międzynarodowo, pracuje z ludźmi i pomaga im wzrastać, pokazał nam, pokazał nam techniki mentalne, pokazał nam narzędzia, które pozwoliły nam przejść po rozżarzonych węglach i zrobić to, zrobić to umiejętnie, tak że nie poparzyliśmy się i jednocześnie byliśmy no, oczywiście dumni z tego, <laughs> że, że to zrobiliśmy. Ja osobiście nigdy w życiu nie myślałem, że, że będę chodził po rozżarzonych węglach, w ogóle nie miałem takiego zamiaru. Sobie, kiedyś sobie myślałem, w ogóle całe rozżarzone węgle, w ogóle nie moja bajka, nie, nie zrobię tego. Natomiast przez ostatnie dwa dni e, otworzyło mi się coś w głowie i stwierdziłem, hmm, no właściwie dlaczego nie, tak? Jesteś tutaj, jest końcowy etap firewalking, a jest to sprawdzenie tego, jakie umiejętności, że, że Sprawdzenie tego, że umiejętności, które nabyłeś, są efektywne, no to okej, no to, no to idziesz, tak? No i poszedłem. Było na początku ciężko, szczególnie przed, przed, przed tymi rozżarzonymi węglami, jak przed nimi stanąłem. Natomiast tego, co, tego, co się, z tego, co się nauczyłem, dzięki temu, co się nauczyłem, potrafiłem przełamać swój strach, który już wtedy był no, na takim dos- dość niskim poziomie i przeszedłem przez te, przez te rozżarzone węgle. I dlaczego, dlaczego właściwie przechodzić przez rozżarzone węgle? Przecież to głupie, tak? <laughs> Możesz tak pomyśleć. Natomiast rozżarzone węgle mogą być taką metaforą tego, co robisz w życiu, co masz do osiągnięcia w życiu. Jeśli masz jakiś, jakiś cel do osiągnięcia, który jest dla ciebie trudny, chcesz zarabiać trzy razy więcej, na przykład cztery razy więcej, bądź chcesz się rozwinąć, chcesz schudnąć i tak dalej, no to droga do, do tego celu to mogą być właśnie takie rozżarzone węgle, tak? Boisz się tam, możesz bać się tam iść przez te rozżarzone węgle, natomiast warto wprowadzić się w taki stan, mieć takie narzędzia, które wykorzystasz i po prostu przejdziesz przez te węgle, przez ten ogień, nawet nie będziesz wiedział kiedy i na końcu stwierdzisz, wow, przeszedłem. I tego Ci życzę, żebyś przechodził przez takie rozżarzone węgle z umiejętnościami, bardzo dobrymi umiejętnościami, które, które pozwolą Ci zmniejszyć strach i zwiększyć swoją siłę. Z tej strony dzięki Daniel Konie- Danielu <laughs> za, za mega energię podczas szkolenia i po prostu umiejętności, które no, mi pozwoliły wyzwolić w sobie właśnie taką podobną <laughs> energię, jak, jak ty masz. Jesteś, nie wiem skąd ty się wziąłeś a, i co ty jesz, <laughs> ale jeśli te rodzynki, o których mówiłeś, dają, dają takiego powera, to ja poproszę, wyślij mi. <laughs> I z tej strony cię pozdrawiam, a Wam mówię, przyjdźcie na następne szkolenie Dominator Marketing Live czy Firewalking. Znajdźcie w, najbliż- w najbliższym czasie takie szkolenie, które pozwoli Wam, e, pozwoli Wam po prostu wzrastać. Także z, z tej strony Was pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć, hej!